Długo zastanawiałem się, jak rozpocząć ten odcinek, ponieważ z jednej strony chciałbym powitać starych widzów, którzy regularnie oglądają tę serię, znają moje odczucia wobec niej i jest to nasz dziesiąty jubileuszowy odcinek, a z drugiej strony chciałem powitać nowych widzów, którzy po prostu przybyli sprawdzić, jak czyta się aktualnie wychodzącego w Polsce Spidermana, czyli właściwie jedyną bieżącą serię. Tak więc witam Was wszystkich i przejdźmy do recenzji. Dla małego przypomnienia. Poprzednio wprowadzono postać Zjadacza Grzechu, czyli antagonisty z lat dziewięćdziesiątych, który już dawno został zapomniany, ponieważ jego historia jest idealnie domknięta, ale Spencer stwierdził, że a co tam, weźmiemy go z powrotem. Ma być to kukiełka Kindreda, czyli po prostu większego antagonisty, który z tego co rozumiem w końcu dostanie swój story arc później, ale o tym w dalszej części odcinka. W każdym razie tym razem Zjadacz Grzechu postanawia iść na Zielonego Goblina i stawić mu czoło, bo stwierdził, że Zielony Goblin jest fajnym celem. I to tyle, co musicie wiedzieć o fabule. Jeśli pamiętacie moje poprzednie odcinki, to wiecie, że dużym problemem serii Spencera było to, że tam było za dużo wątków. Spencer bardzo często wątki zaczyna i praktycznie nigdy ich nie kończy, albo kończy jakoś po macoszemu, byle tylko domknąć. No i tutaj widząc, że Zjadacz Grzechu będzie kontynuowany i w jakiś sposób może płynnie przejdziemy do Kindreda, byłem zajarany tym, że w końcu ta seria nabiera jakiegoś kierunku. W dodatku Zielony Goblin, choć jest zupełnie nowym wątkiem, to nawet mi pasował, biorąc pod uwagę fakt tego, w jaką stronę musi iść ta historia i co już zostało mocno zatizowane pod kątem Kindreda i jego rozwoju. Wiecie, to po prostu, ta postać po prostu musiała się pojawić na tym etapie i zrozumiałe było to dla mnie, że w końcu musimy go dostać. Natomiast nie wiem dlaczego, ale w tym tomie rozpoczynamy Spider-Verse. W sensie nagle różne postaci pająków pojawiają się i nagle muszą zrobić coś konkretnego. I ja naprawdę nie wiem, dlaczego Spencer stwierdził, że tak, skoro mamy historię z Zielonym Goblinem, skoro mamy historię Zjadacza Grzechów, to dowalmy jeszcze Spider-Verse. I choć nie jest to Spider-Verse, no bo to nie jest jakby komiks, który przedstawia jakieś wielkie przygody całej tej paczki, ale przedstawia konkretną misję, którą ta paczka musi zrobić i jest to naprawdę bardzo złe, żeby wplatać taki wątek do tej historii. Czy jest to wątek bardzo zły? Uważam, że nie do końca, bardziej jest po prostu nudny i zbędny. W kontekście tego, ile wątków nagromadził już Spencer, dobudowywanie tylu postaci nie ma sensu i moim zdaniem zdecydowanie lepszym pomysłem byłoby wprowadzenie tylko Spider-Ghost i Milesa Moralesa, ponieważ wszystkie pozostałe postaci pająków, które się tutaj pojawiają, są tak po prostu, żeby były. To są bardzo zbędne wątki, które w kontekście tak rozbudowanej serii zwyczajnie nie mają sensu. Złym, a nawet tragicznym wątkiem jest tutaj wątek Zjadacza Grzechu, który jest po prostu fatalny. I to tak naprawdę fatalny, bo to jest wręcz karykatura Zjadacza Grzechu, którego widzieliśmy w latach dziewięćdziesiątych. Ja wiem, że jakby nikt nie zabierze mi historii z lat dziewięćdziesiątych i nadal będę miał swojego oryginalnego Zjadacza Grzechu, Ale boję się tego, że ktoś pierwszy raz spotka się właśnie w tej serii z tym bohaterem, a właściwie z tym antagonistą, i będzie myślał właśnie przez pryzmat tego, jaki to jest fatalny antagonista serii Spencera, a nie będzie wiedział tego, że w latach dziewięćdziesiątych wyszła z nim świetna, domknięta miniseria, która przedstawiała naprawdę świetną postać. A to, co robią tutaj, jest absolutnie fatalne i aż szkoda mi tego, że Spencer dostał taką postać, bo tylko ją psuje. I wiecie co? To wszystko nie jest najgorsze. Wypadałoby też wspomnieć, że Zielony Goblin jest pisany źle, ale nie jest pisany fatalnie, no gdzieś jest po prostu pomiędzy tym wszystkimi hasłami. Natomiast to wszystko i tak nie sfrustrowało mnie tak, jak to, że ta cała historia kończy się po trzech zeszytach, a potem jest nam wrzucone kilka historyjek, które są jakieś odrealnione i mają być hehe śmieszkami, ale są pisane przez innych autorów i jedyne co w tych historiach fajnie wypada to rysunki, ale są odrealnione, nie są związane z główną serią, są pisane przez innych autorów, więc to nie ma w ogóle sensu. A poza tym jest jeszcze jeden zeszyt z Comic-Conu, który w sumie niby ma przesunąć relację Petera i Black Cat, ale robi to bardzo nieumiejętnie i trochę bez sensu. Znacznie bardziej podobało mi się to, jak Spencer to pisał w ramach głównej serii, gdzie miał trochę więcej miejsca, a tu jest taki, no, no można jeszcze się uśmiechnąć, można coś tam zobaczyć, nie jest to tragiczne, ale jest to zbędne. I wydawało mi się, że wiecie, ta seria się posunie do przodu, a tymczasem no niby coś tam poprzesuwała, ale w sumie więcej przeczytałem jakichś fillerów, które nic dla mnie nie znaczą. Muszę jednak pochwalić w tej materii Egmont, bo dość szybko dostrzegli, że faktycznie te mało zeszytów sprawia, że ludzie będą narzekać, a jednocześnie jest to wprowadzenie do eventu, dlatego też następny tom ukaże się już w maju. Będzie to wielkie starcie Nightwinga, którego uwielbiam i którego bardzo chcę przeczytać, ze Spider-Manem, który teraz dostanie swój event z Kindredem, czyli także będę chciał przeczytać. Szczerze mówiąc, nie wiem, co będę czytał pierwsze, także dajcie znać w komentarzach, co wy byście chcieli, ale wiedzcie, że obie recenzje na pewno pojawią się na kanale. I to w sumie tyle, jeśli chodzi o tego Spidermana. Nie będę mówił, że jest to najgorszy komiks z Marvel też w tym miesiącu, bo przede mną dopiero lektura Avengers, które najpewniej może być jeszcze gorsze, a przynajmniej może być na równi. Spodziewajcie się tej recenzji na dniach, tak jak spodziewajcie się recenzji eventu ze Spider-Manem na końcu maja albo początku czerwca. A żeby być na bieżąco, subskrybujcie ten kanał i zostawcie łapkę w górę. Tymczasem dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.